Cudowne kobiety, życzę Wam takiego wewnętrznego otulenia, wyrozumiałości dla samej siebie, dobroci i ukochania, aby tą energią miłości otulić przede wszystkim swoje serce i pozwalać sobie w niej rozpłynąć. I nawet jeśli nie masz tego teraz, to pozwól sobie na cierpliwość, aby wszystko toczyło się w zgodzie z Tobą, w Twoim tempie, wydobywając to, co w Tobie najpiękniejsze. Przytulam z miłością. Małgorzata Leszczyńska.